Miałem przed chwilą okazję skończyć kolejną książkę. W tym wypadku był to poradnik negocjacji od Chris'a Voss'a pod tytułem Negocjuj, jakby od tego zależało twoje życie, nigdy nie idź na kompromisy. I chciałbym się z tobą podzielić moimi pierwszymi wrażeniami i odczuciami z tej książki, a także wspomnieć o najbardziej dla mnie interesujących fragmentach i ideach, jakie Chris chce nam przekazać. Kim jest autor, możesz się zapytać. Chris Voss pracował przez wiele lat jako negocjator FBI. Co to oznacza? Miał on okazję szlifować swoje umiejętności negocjacji, kiedy pertraktował wypuszczenie ofiar i rozmawiał z porywaczami, terrorystami, innymi niegodziwymi osobami. Skłoniło mnie do przeczytania tego po pierwsze to, że ta książka była polecana przez podcastera, jakiego bardzo lubię, Chrisa Williamsona, ale też to, że jako ugodowa osoba z natury, tak przynajmniej mi się wydaje, uważam, że powinienem poznać pewne narzędzia negocjacyjne, które mogą pomóc w trudniejszych sytuacjach w dorosłym życiu, w cudzysłowie. Jak mówiłem wcześniej, ten odcinek będzie miał charakter pierwszych wrażeń, odczuć z tej książki. Pełną analizę wypuszczę później na tym kanale, więc jeżeli Ciebie ta tematyka interesuje, to zostań ze mną na dłużej. To, co jest dla mnie najbardziej interesujące w tym wszystkim, że Chris Voss nie chce nam przekazać technik manipulacyjnych, ponieważ stale on powtarza coś, co moim zdaniem jest bardzo istotne i coś, co bym określił jako ogólnie sens tego wszystkiego, że najbardziej istotne jest wspólne rozwiązanie problemu. I tutaj przytoczę tobie jeden cytat z końca książki. Osoba po drugiej stronie negocjacyjnego stołu nigdy nie jest problemem. Jest nim nierozwiązana kwestia. Ten cytat chcę tobie przekazać nie bez powodu na samym początku, żebyś nie odniósł mylnego wrażenia, jakoby było to, jakby to był poradnik manipulowania innymi osobami, wywierania wpływu na nich w niemoralny sposób. Nic z tych rzeczy. Nawet taktyki, o których zaraz będę zresztą mówił, które mogą wydawać się być czymś, co ma manipulować, tak na dobrą sprawę polegają na tym, aby słuchać drugiej osoby i powtarzać to, co mówi. Czyli coś też, o czym Carl Rogers, wybitny psychiatra, mówił. Bardzo kluczowy element, jaki w dialogu musi się pojawić. Jedna strona może wypowiedzieć swój argument wtedy, kiedy powtórzy słowa drugiej strony w taki sposób, aby ta druga strona powiedziała tak, to powiedziałem, zgadzam się, teraz ty możesz mówić. Więc to jest dość interesujące, jakby nie patrzeć. I też wydawało mi się na początku, że to będzie mieć charakter manipulacyjny, ale bardzo się myliłem. Nic z tych rzeczy. Przejdę więc do głównych koncepcji z tej książki. Pierwszym jest coś, co Chris Voss nazywa empatią taktyczną. <laughs> I czym to jest? To dość zabawne są te określenia, jakby takie wojskowo-taktyczne, negocjacyjne.
dotyczące zwykłych rzeczy. Empatia taktyczna. Czym jest zwykła empatia? Na pewno wiesz. Rozumienie perspektywy drugiej strony, umiejętność wejścia w buty drugiego człowieka i spojrzenie na świat oczami drugiej osoby. Empatia taktyczna polega na tym, aby rozpoznać i nakierować uczucia drugiej osoby i wskazać na ewentualne przeszkody drugiej osoby w przypadku negocjacji. Do tego on używa czegoś, co nazywa etykietowaniem. Etykietowanie dotyczy głównie emocji lub też właśnie problemów, żeby nadać problemowi etykietę. Czyli jest to narzędzie pomagające w tej ogólnej empatii taktycznej. To jest jakby ogólne pojęcie i potem mamy etykietowanie. No i ona jest właśnie związana z tą empatią. Co to jest? Nadaje emocjom nazwy. I to też ciekawe jest, o czym on wspomniał w tej książce, że nadawanie nazwy emocjom przenosi aktywność mózgu z ciała migdałowatego, które odpowiada za najbardziej pierwotne emocje, takie jak strach, lęk, walka, ucieczka, do obszaru kory. Zakładam, chodzi tutaj o korę przedczołową, która odpowiada za racjonalne podejście do działania, wyciszenie i kontrolę innych obszarów mózgu. Samo nazwanie problemu. Być może to jest powód, dla którego kiedy rozmawiamy z innymi osobami, stale mamy takie wrażenie, że samo wypowiedzenie tego, co nas gnębi, sprawia, że po pierwsze możemy w jakieś ramy ubrać problem, ale też drugie, nagle nam przychodzi rozwiązanie i orientujemy się, że problem, z jakim się mierzyliśmy, nie jest wcale aż tak straszny. No i to właśnie wynika być może z tej prostej przyczyny, że nagle nie podchodzimy do problemu przez pryzmat naszego jaszczurzego umysłu, który myśli tylko i wyłącznie w koncepcji uciekaj albo walcz z problemem, ale nagle możemy kontrolować te emocje, możemy ubrać wszystko w słowa, możemy zredukować to do prostych, bardziej iteracyjnych metod. Możemy nagle, no właśnie, zachować się jak człowiek cywilizowany i rozwiązać problem w ten sposób. I żeby do tego doprowadzić, potrzebujemy etykietowania złych emocji, przeszkód w trakcie rozmowy. No i on tutaj właśnie mówi o tym, mam na myśli Chrisa Vossa, że przydatnymi do tego słowami są na przykład wydaje się, że, mam wrażenie, że, na przykład ta cena zdaje się być problematyczna dla ciebie. No i nagle osoba, która czuła dyskomfort w tej rozmowie, w tym przypadku biznesowej, może powiedzieć racja, odczuwałem dyskomfort związany z tym, że cena jest za wysoka. No i jakby o to chodzi, to jest bardzo prosty przykład. I to też, co jest ciekawe, Chris Voss ogólnie w przypadku każdego z tych narzędzi, jakie daje przez całą książkę, robi to w bardzo interesującym stylu, ponieważ najpierw na przykład odwołuje się do swojego doświadczenia z terenu, tak to nazwijmy, opisuje akcję, jaką miał z takim człowiekiem, takie były problemy, tyle osób porwał, więc czytamy to jak kryminał, czy coś, co się wydarzy, co się wydarzy, czy Chris Voss uratuje tych ludzi, co się wydarzy. Potem mówi o tym, w jaki sposób we świetle najnowszych badań, załóżmy, profesor z Harvardu mówi o tym, że o, ciekawe badanie dotyczące lustra. Kelnerzy, którzy mówili zamiast oczywiście jak najbardziej, kiedy klient składał zamówienie, odzwierciedlali to, co mówił, czyli na przykład mówili trzy ostatnie słowa, dajmy na to, poproszę kurczaka z ryżem i warzywami. Kurczaka z ryżem i warzywami. I do tego jakiś sok, jakiś sok. To jest jakby odzwierciedlanie. Zamiast mówić bardzo dobry wybór, ser, mówili na przykład coś takiego, co było odzwierciedleniem. Dostawali wyższe napiwki. Takie badanie zrobili. No więc to jest jakby przykład ze świata i potem przykład z biznesu. Na przykład moja studentka ze swoim apodyktycznym szefem miała taką interakcję i używała lustra, żeby on sam rozwiązał za nią problem. To też jest jakby bardzo motyw wracający cały czas i pytań konkretnych, jak to on nazywa. Pytania konkretne w tym wypadku polegały na tym, że ta studentka mówiła, kiedy szef, dajmy na to, powiedział, masz mi skserować 1000 stron. Jak mam tego dokonać? On podaje tam jakiś argument i potem, jak mam to zrobić? Na co on coś tam mówi i potem jeszcze używa lustra, żeby też skłonić szefa do tego, aby zreflektował się, jak głupie jest jego żądanie i na sam koniec powiedział, że w sumie to jednak nie jest konieczne. Więc właśnie, teraz możemy przejść do odzwierciedlenia, o którym wspomniałem już chwilę. Ono polega na tym, żeby powtarzać właśnie najbardziej istotne słowa, które wypowiedziała druga strona. I to skłoni drugą osobę do tego, aby powiedziała to samo, ale innymi słowami. Czy jakby też sama zwróci uwagę na to, aby poszerzyć swój horyzont na inne możliwości lub też aby nazwać ten sam problem w inny sposób, więc też trybiki w umyśle drugiej osoby będą lepiej funkcjonowały. No i właśnie, pytanie konkretne, o którym zdążymy troszeczkę wspomnieć. Pytanie konkretne jest czymś, co też Chris Voss nazywa ukrytą odmową lub powiedzeniem nie bez mówienia nie. No i właśnie tak jak powiedziałem, jednym z najbardziej klasycznych jego przykładów jest jak miałbym to zrobić.
Zwróć uwagę, że to jest pytanie, które nie zaczyna się od co, ponieważ lub też, o nie, przepraszam, pomyliłem się. To nie jest pytanie, które zaczyna się od sformułowania czy, ponieważ na pytanie czy możemy odpowiedzieć tak lub nie. Natomiast zaczyna się od co, na przykład co miałbym zrobić albo jak mam to uczynić. Tego typu pytania są otwarte i skłaniają drugą osobę do znalezienia rozwiązania na nasz problem. Co jest o tyle interesujące, tak jak sam Chris o tym mówił w książce, że po pierwsze daje władzę drugiej osobie, daje iluzję kontroli drugiej stronie, ponieważ to ona ma interakcję, działanie w swojej ręce, to ona decyduje o tym, co ma się wydarzyć, ale jednocześnie my tak naprawdę mamy kontrolę, ponieważ pozwalamy drugiej osobie rozwiązać za nas problem drugiej osoby, co jest fascynujące. I możemy tymi pytaniami tak ją nakierować, żeby zwrócić uwagę na realny problem. Jest to taka incepcja od Nolana, jakby nie patrzeć. Zasiewamy ziarenka w umyśle drugiej osoby, tak żeby to ona rozwiązała problem, z którym się mierzymy i myślała, że to jest jej rozwiązanie, kiedy tak naprawdę my sugerowaliśmy od samego początku, krok po kroku, w jaki sposób ma naprowadzić się ona sama na to rozwiązanie. Co jest bardzo interesujące, jakby nie patrzeć. Też coś, o czym warto wspomnieć, jak już jesteśmy w tym właśnie temacie najbardziej istotnych i głównych koncepcji z książki, to głos DJ-a nocnego. I Chris Voss o tym mówi w każdym podcaście, jaki miałem okazję z nim słuchać, i to jest coś bardzo fascynującego. Głos DJ-a nocnej audycji, jak on to nazywa, jest czymś, co pozwala uspokoić drugą osobę, jak też i uspokoić siebie. Jeżeli chcesz przykładu, no to głos DJ-a nocnej audycji polega na tym, aby mówić wolno i stale zniżać swój głos, aby intonować go w taki sposób, aby końcówka była cichsza i niższa w częstotliwościach od początku. Ponieważ głos, kiedy podwyższamy końcówkę, wiąże się z czymś, z ekscytacją lub też z pytaniem, kiedy zadam tobie na przykład pytanie następujące. Jaki jest twój ulubiony film? Podwyższam koniec zdania względem początku. Natomiast jeżeli mówię stwierdzenia, na przykład pogoda dzisiaj jest raczej tragiczna. Obniżam końcówkę. Jest to stwierdzenie. No i tym ono się różni. No a ten głos DJ-a, jak to sam Chris mówi, polega na tym, aby mówić powoli, wolno, z barwą ciepłą głosu, czyli przewagą niskich częstotliwości, ponieważ to Uspokaja drugą osobę. No i właśnie w taki mniej więcej sposób Chris to udawał na podcastach, co jest świetną rzeczą. I zauważyłem, że kiedy stosuję coś takiego lub przynajmniej staram się mówić wolno w sytuacjach, kiedy jestem podekscytowany, to po pierwsze sam się uspokajam i sprawiam też, przynajmniej chciałbym w to wierzyć, sprawiam też, że druga osoba jest bardziej spokojna. Ale jakby nie patrzeć, jeżeli ja jestem spokojny w trakcie dyskusji i zamiast podnosić głos, eskalować konflikt, przynajmniej to mogę pilnować, że ja tego nie robię, to jest większa szansa, że druga osoba tego nie zrobi i nie dojdziemy do sytuacji, kiedy dwie osoby japią tylko i wyłącznie na siebie coraz głośniej i wymachują rękami w powietrzu. Będąc jakby w tym temacie, też warto jest się odwołać do czegoś, co nazywa się regułą albo też zasadą 7, 38 i 55%. I autorem tego jest profesor Albert Mehrabian z Uniwersytetu z Kalifornii, Los Angeles. Cóż, i o co tutaj chodzi? Chodzi o to, że 55% to nasz ton i barwa głosu, jeśli dobrze pamiętam, 38% mowa ciała, a 7% to co mówimy, logos całej wypowiedzi. Czyli o co chodzi? Nasz przekaz niewerbalny jest znacznie bardziej istotny od przekazu werbalnego. I możemy to wykorzystać na swoją korzyść. Nasza mowa ciała mówi znacznie więcej o nas niż to, co mówimy. Na przykład, jeżeli jesteśmy opanowani, spokojni, będziemy inaczej mówili, gestykulowali, będziemy też mówili ciszej, wolniej. Natomiast jeżeli jesteśmy spięci, to można to łatwo usłyszeć, ponieważ nasz głos może być bardzo krótki, czy raczej nie głos, ale nasze wypowiedzi, nasze słowa mogą być krótkie, możemy zjadać końcówki, no i możemy podnosić też końce zdania. Nie wiem, czy udało mi się to w dobry sposób pokazać, ale na pewno było to mniej komfortowe do słuchania niż mój zwykły głos, jakiego używam w trakcie mówienia na podcastach. No ale chciałem tobie tą bardzo prostą zależność pokazać i na pewno miałeś okazję się z tym spotkać, że osoby, które są spięte, zjadają końcówki, mówią niepewnie, głos drży. A jeżeli osoba mówi coś takiego, to od razu zakładamy, że nie zna się na tym, co mówi. O, opowiem tobie tutaj anegdotkę z mojego własnego doświadczenia i retrospekcji. Kiedy byłem na, ojejku, to mógł być pierwszy albo drugi semestr jeszcze studiów moich pierwszego stopnia inżynierskich. Mieliśmy tam prezentację i miałem w pewnym momencie wypowiedzieć się na tle grupy, małej grupy, tam 15 raptem osób i mówiliśmy, to miało na zadaniu trenować właśnie w nas umiejętność mówienia do wielu osób. No i tam wypowiadam się i tam mam uzasadnić wdrażanie tam jakiegoś projektu czy jakiejś zmiany i powiedziałem coś w stylu: Poprawienie tego, jak się zachowują pracownicy administracji szkolnej, sprawi, że chyba chodziło o to, że nie będą paliły przy dzieciach. Sprawi, że dzieci będą miały lepsze wzorce zachowania, a to jest istotne, ponieważ dzieci są podstawą społeczeństwa, więc jeżeli dzieci będą miały lepsze wzorce, to wszyscy na tym skorzystają, bo społeczeństwo będzie lepsze. Ale powiedziałem to w sposób, który nie był zupełnie pewnym siebie tonem, nie miałem pewnej siebie wtedy artykułacji. Powiedziałem to w taki sposób, że jeszcze chyba nawet podwyższyłem częstotliwość na końcu, więc to brzmiało jak pytanie. Meritum jest takie, że wszyscy zaczęli się ze mnie śmiać w całej grupie. I to było, ojejku, to było tragiczne. Nie dość, że mi biło serce, bo miałem się wypowiedzieć, to jeszcze wszyscy zaczęli się ze mnie śmiać, jakbym powiedział coś głupiego. I to było o tyle ciekawe, że potem babka, która z nami prowadziła zajęcia, to jakaś asystentka była wtedy jeszcze, doktorantka, zapytała się, proszę pana, do kogoś, kto siedział obok mnie i się śmiał. Dlaczego pan się śmieje? Ale chłopak mówi, nie wiem. No właśnie, i potem ona powiedziała do mnie już, jakby chciała mnie pocieszyć tym. Widzi pan, ponieważ nie był pan pewien, kiedy pan mówił, wszyscy zaczęli się śmiać, mimo tego, że przekaz był dobry. I to była dla mnie jedna z najbardziej cennych lekcji i wyniosłem wtedy tę wiedzę, którą gdybym czytał tę książkę, być może miałbym tę wiedzę wcześniej. Ludzie rzadko kiedy nawet patrzą na to, co mówimy, ale zwracają przede wszystkim uwagę na to, jak to mówimy. No i właśnie to jest argument ku tej zasadzie, o której Chris Voss wspomniał, profesora Alberta Mehrabiana, pewnie, że to czytam, z Kalifornii, Los Angeles. Polecam. Inną ciekawą koncepcją jest unikanie kompromisu i tutaj muszę aż ci przeczytać fragment ze strony, bo on był przezabawny. Aby przybliżyć ci moje poglądy na temat kompromisów, pozwól, że posłużę się przykładem. Pewna kobieta chce, aby jej mąż włożył czarne buty do garnituru. Mąż jednak nie chce, woli brązowe. Co zatem robią? Zawierają kompromis, spotykają się w połowie drogi. I tak, zgadłeś, facet wkłada jeden czarny but, a drugi brązowy. Czy to najlepszy z możliwych rezultatów? Nie. W istocie to najgorszy z możliwych rezultatów. Każdy z dwóch pozostałych, czarne bądź brązowe, byłby lepszy od kompromisu. No właśnie, więc pogląd na temat kompromisu bardzo zabawny moim zdaniem. I też jakby koncepcja, którą on mówi trochę później, brak porozumienia jest lepszy od złego porozumienia. Bardzo interesujące moim zdaniem. I tutaj jakby chodzi o to, żeby przerwać negocjacje, przerwać rozmowę, jeśli idzie donikąd. I lepiej jest ją przełożyć tak, aby wspólne rozwiązanie było najlepszym możliwym rozwiązaniem, niż aby się śpieszyć lub iść na ustępstwa, bo to nie jest dobre w długiej W długim horyzoncie czasu to nie jest dobre dla nikogo. No i tak samo w przypadku negocjowania z naszą drugą połówką chociażby, to też jest bardzo istotne, żeby nie iść pod tym względem na kompromis, bo w długiej perspektywie czasu jest to coś, co nas ugryzie w tyłek tylko i wyłącznie, bo zamiatanie problemów pod stół sprawi, tutaj użyję terminologii Jordana Petersona, smok może być mały na początku i możemy go łatwo pokonać, ale z czasem, kiedy będziemy zamiatali problemy pod stół, on będzie stał się coraz większy i większy i koniec końców może nas pożreć. Dlatego warto jest rozwiązywać problemy na początku, a nie pozwalać im rosnąć, bo wtedy możemy być zbyt słabi, żeby je pokonać. Inną ciekawą koncepcją jest czarny łabędź. O tym będę więcej mówić w analizie na pewno, bo jest trochę bardziej skomplikowana ta teoria. Tutaj chodzi o to, że jest to każda informacja, której nie znamy, która może zmienić cały wymiar naszej rozmowy i naszych negocjacji. No i to na przykład mogą być przekonania religijne drugiej osoby lub uprzedzenia albo ograniczenia, o jakich nie wiemy. No więc to jest dość istotne i tutaj właśnie Chris Voss burzy w ten sposób przyjęty ogólnie schemat, aby być bardzo precyzyjnie przygotowanym i mieć scenariusz całej rozmowy i możliwy końcowy efekt już zaplanowany, ponieważ w trakcie negocjacji mogą wyjść na światło dzienne właśnie tak zwane czarne łabędzie, które całkowicie zmieniają obraz negocjacji. Na przykład może być to informacja, którą możemy wykorzystać do tego, aby negocjować lepsze warunki. Być może może się okazać, że łączy nas coś z drugą osobą, jak na przykład filozofia, zainteresowanie, co możemy wykorzystać, aby nawiązać nić współpracy, ponieważ jesteśmy podobni do siebie. Chris Voss, jakby nie patrzeć, i to mi się bardzo podoba w tej książce, dużo mówi o tym, jak działać. Tu jest mnóstwo praktycznych porad, co jest bardzo, bardzo wartościowe. O czym wspomniałem wcześniej, głos DJ-a nocnej audycji jest czymś wartym wspomnienia, ponieważ jest to coś, co uspokaja zarówno nas, jak i drugą osobę w trakcie dyskusji, a więc cała mowa ciała, nasze niewerbalne przekazy, które są ważniejsze od werbalnych przekazów, to jest jeden z aspektów. Inny, bardzo interesujący, to spraw, aby ktoś powiedział nie na początku i wystrzegaj się tak. To jest coś, co mnie bardzo zaintrygowało. No i tutaj chodzi o to, aby wykorzystać nie drugiej osoby, aby dać jej poczucie autonomii. Na przykład zamiast mówić, to jest przykład z książki. Czy zgadza się pan, że płacimy za wysokie podatki na przykład? Tak. Czy chce pan to zmienić? Tak. Czy wesprze pan nasz komitet głosowania na kandydata X? Nie. Do widzenia. Zamiast tego można powiedzieć nie i powiedzieć coś w stylu: Czy uważa pan, że polityka pana X jest wartościowa? Nie. Czy chce pan to zmienić? Tak. Oto numer banku, aby zrobić dofinansowanie do partii pana i tam innego polityka. To jest przykład książki wzięty. No i właśnie, nie chodzi o to, aby ktoś przyznał nam rację, ale aby uznał cel za własny dyskusji. To też jest bardzo istotne. No i to jest cały czas coś, o czym Chris mówi. Spraw, aby druga strona i ty chciały rozwiązać ten sam problem lub jeszcze lepiej spraw, aby druga strona chciała rozwiązać problem za ciebie. Inny bardzo interesujący dla mnie fragment to awersja do straty. To też jest coś, myślę, wartego zastanowienia się nad tym. Chodzi o to, że bardziej motywuje nas wizja straty niż wizja ewentualnych zysków. Co jest ciekawe, to ma oczywiście uzasadnienie biologiczne, a ewolucyjne, bo możemy być trochę w lepszej sytuacji lub całkowicie martwi. Dlatego wolimy unikać niebezpieczeństwa niż potencjalnych, dajmy na to, lepiej jest nie zjeść jagód niż je zjeść i być martwym. Możemy być trochę głodniejsi lub całkowicie martwi. No i przełożenie na świat rzeczywisty może być na przykład takie, żeby wskazać w trakcie dyskusji, co druga osoba może stracić, jeżeli nie będzie z nami miała umowy na przykład podpisanej. Bardzo interesujące. Do tego wszystkiego oczywiście, tak jak mówiłem, będę się odnosił w trakcie analizy, podawał fragmenty, cytaty, a jest tego sporo. O, i też to było bardzo interesujące. Dokładne liczby wydają się być bardziej uzasadnione. Czyli na przykład, kiedy podamy, moją stawką jest 5000 jakiejś tam waluty, ale zamiast tego powiemy, moją stawką jest 5228 i 53 grosze. Tak jakby ta dokładna wartość wydaje się być bardziej obliczona i uzasadniona w jakiś sposób kalkulacjami, co jest też interesujące, aby na negocjacjach, w trakcie negocjacji używać takich właśnie niedokładnych, niezaokrąglonych liczb. Też istotne zakotwiczenie i niewychodzenie z ofertą jako pierwszy. Zakotwiczenie tutaj chodzi o to, aby podać ekstremalną kwotę, z którą na pewno ktoś się nie zgodzi, by trochę go wybić z rytmu i tym samym powiedzieć na przykład: chcę ci sprzedać tą książkę i ty mówisz, za ile ci ją mogę sprzedać, a ci powiem za 5000 złotych ci mogę sprzedać, coś ekstremalnego. Ty mówisz, nie, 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 ja mogę ci ją dać, maksymalnie mogę dać 50 złotych. To jest znacznie powyżej ceny rynkowej. Ja tak naprawdę od początku chciałem ci ją sprzedać za 20 złotych, to było moje minimum, a zarzucając taką ekstremalną kotwicę sprawiłem, że ty ujawniłeś się ze swoją ceną. No i potem ja ci mówię, no dobra, mogę ci ją sprzedać za 45 zł. Ty mówisz, nie, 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 tam 47. No i jakby widzisz, że już operujemy w zupełnie innym przedziale cenowym niż moje minimum. Dlatego lepiej jest nie wychodzić jako pierwszy z ofertą, Bo lepiej jest, kiedy druga strona się ujawni. No i też coś, o czym Chris mówił, i to się staram wykorzystywać w normalnym życiu, to na przykład wtedy podać widełki i widełki sprawią, że druga osoba może wskazać tobie na swoją cenę. Ale jest to trudne oczywiście, no bo jest skłonność taka, żeby podać swoją cenę, ale często jest tak, i to mnie na przykład zaskoczyło. Zapytałem się kiedyś klienta, któremu robiłem film, jaki macie budżet. No i powiedział budżet, który mnie tak bardzo wybił z siedzenia, na którym siedziałem, że aż się nie spodziewałem i mnie zmroziło na chwilę, bo nie wiedziałem, co powiedzieć. Spodziewałem się czegoś kilkukrotnie. Moją ceną minimalną, jakby byłbym szczęśliwy, gdybym wynegocjował 1/3 tego, co oni powiedzieli. No, więc jakby dlatego lepiej jest, zwłaszcza na początku, nie robić takich rzeczy. Jak podawanie jako pierwsza osoba, mam na myśli ceny. No i coś, co na pewno będę próbować robić, to ćwiczyć negocjowanie każdego dnia i też ty to możesz robić nawet nie czytając tej książki, bo jest to umiejętność, jaką każdy z nas powinien mieć w życiu. Nie chodzi tutaj tylko i wyłącznie o negocjacje biznesowe, ale też o negocjacje w życiu prywatnym. A jeżeli chcemy mieć dobre życie, to tak jak Freud o tym powiedział, musimy mieć szczęśliwą żonę i dobrą pracę. <laughs> Więc musimy umieć negocjować, musimy wiedzieć, w jaki sposób rozwiązać problem z żoną na przykład, w jaki sposób rozwiązać problem z naszym szefem lub partnerem biznesowym, aby mieć spokój po prostu, święty spokój, bez konfliktów w życiu. No i słowem już zakończenia. Czy polecę tę książkę? Tak, polecam tę książkę. Jest interesująca, tak jak mówiłem wcześniej, jest bardzo interesująco napisana, to znaczy czyta się jak kryminał, ponieważ Chris Voss podaje przykłady z życia wzięte, gdzie negocjował życie zakładników, co sprawia, że stawka jest wysoka i śledzimy to, co się dzieje, tak jak mówił Alfred Hitchcock. Masz nudny dialog, podstaw bombę pod stół dwóch postaci, które mówią przy stole i nagle masz interesującą scenę. Suspense, czyli król suspensu, sam to o tym mówił. No i właśnie tutaj jakby, kiedy Chris Voss zaczyna od tego takiej bomby, <laughs> kiedy zaczyna od bomby w stylu stawką jest ludzkie życie, to od razu bardziej interesujące jest to, co on odpowie. Jest to znacznie bardziej interesujące niż alternatywa, gdyby na przykład chodziło tylko i wyłącznie o cenę kontraktu. To jest mniej interesujące. Tymczasem wszystkie jego sytuacje, tak przynajmniej mi się wydaje, że zapamiętałem wszystkie sytuacje, kiedy on podawał z uwzględnieniem zakładników i porywaczy, terrorystów. To było bardzo interesujące i trzymało w napięciu. I lekcje, jakie wyciągnęliśmy z jego zachowania lub zachowania innych negocjatorów, są cenne. Potem on analizuje, w jaki sposób, jakby jakich metod oni użyli i nazywa te metody, jak na przykład odzwierciedlenie, pytania konkretne lub lustro, to też powiedziałem, jak etykietowanie, empatia taktyczna, czyli bardzo interesujące.
Jeżeli interesuje Cię jakaś konkretna kwestia dotycząca tej książki, to śmiało napisz w komentarzu lub jeśli masz jakąś opinię na temat tej książki lub samego Chris'a Vossa, też śmiało się nią podziel, z chęcią przeczytam. Z mojej strony byłoby to wszystko. Do usłyszenia. Jeżeli podobał się Tobie ten odcinek, to kliknij tutaj, aby zobaczyć najlepsze fragmenty z podcastów. I nie zapomnij o subskrypcji.